Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu komiksowym na ziemniaczanym polu komisarza Seva i kolejnym naszym celebrowaniu czterdziestolecia powrotu Jedi, czyli czas na kolejny zeszyt pojedynczej historii z cyklu właśnie skupionego dookoła epizodu szóstego. No i mieliśmy nasze przygody z Ewokami, mamy więc teraz czas na kolejnego bohatera tego filmu, czyli Lando Calrissiana, który wraz z Chewbaccą starają się uratować Hana Solo. I cała historia skupia się dookoła tego, że Lando próbuje nawiązać kontakt, czy też spotyka się ze swoim starym sprzedawcą informacji, który ma plany e, pałacu Jabby i jest to pewien etap przygotowań do odbicia Hana Solo. Jednocześnie widzimy, że Chewbacca już zaczyna powoli tracić cierpliwość, atakuje naszego e, kupca, który stwierdza, że no sorry, ale za to, że mnie zaatakowaliście, musicie zapłacić mi jeszcze więcej. No i Lando zaczyna się zastanawiać, jak właściwie zdobyć dwadzieścia tysięcy kredytów, po czym e, postanawia oczywiście rozwiązać to w swój standardowy sposób, czyli używa uroku na swojej przyjaciółce, która oczywiście nie chce mu absolutnie tych pieniędzy pożyczyć, no i ostatecznie dochodzi do, no bez zaskoczenia wielkiego, do gry w sabaka. Jednak jako że Lando nie ma nic, powiedzmy, wejściowego, nie ma żadnej kwoty, żeby postawić na początek, Chewie postanawia zgłosić się, że w zamian za możliwość Lando za zagrania, on postawi swoje usługi, że będzie ileś razy pomoże ewentualnej zwyciężczyni w jej akcjach przemytniczych, żeby Lando mógł zagrać o te pieniądze. No i następnie mamy pokazaną scenę, gdzie nasza dwójka w dramatycznych okolicznościach gra w karty, wygrywa jedna strona, wygrywa druga strona, stawki rosną coraz bardziej do góry, aż w momencie ostatecznym, kiedy mamy poznać ostatecznego zwycięzcę, ten sprzedawca na samym początku, z samego początku komiksu wbija, powiedzmy, do kasyna wraz ze szturmowcami i próbuje zgarnąć nagrodę za Lando Calrissiana, który wraz z Chewbaccą i ze swoją, powiedzmy, przyjaciółką próbują wybić się z całego tego zagrożenia. Dochodzi do małego stand-offu, który kończy się tym, że oficer imperialny zostaje zjedzony przez potworka, a naszej ekipie udaje się wydostać z całego zamieszania. I na samym końcu widzimy, jak przyjaciółka jednak postanawia pomóc Lando w zamian za to, że nigdy więcej go, albo przynajmniej przez długi czas go nie zobaczy, i zdobywa dla niego plany e, siedziby e, Jabby. No i nasi bohaterowie, czyli Lando i Chewbacca, wylatują, żeby, powiedzmy, dalej kombinować, jak uratować swojego przyjaciela Hana. Generalnie rzecz ujmując, fabularnie nie jest to w żaden sposób jakiś wyjątkowy komiks. Mamy Chewbaccę, który jest zdenerwowany i zniecierpliwiony i chce jak najszybciej pomóc Hanowi i ma problemy ze swoim temperamentem. Z drugiej strony mamy Lando, który jest spłukany, który gdzieś tam próbuje znaleźć jakieś przysługi, nieprzysługi od swoich starych, w cudzysłowie, znajomych, którzy za bardzo nie chcą go oczywiście widzieć. No i to wszystko jest w porządku napisane, ale co jest chyba najważniejszym, najprzyjemniejszym dla mnie doznaniem z tego komiksu, to fakt tego, jak on jest narysowany, ponieważ starałem się tutaj za pomocą tych fragmentów pokazać wam kreskę Alvaro Lopeza e, oraz e, kolory od Antonio Fabela, którzy zrobili nam Małą powró- mały powrót do przeszłości, a mianowicie te, ten komiks strasznie kojarzy mi się z jakimś, powiedzmy, późnym Marvelem, e, tym pierwszym, z lat, powiedzmy, osiemdziesiątych, jeżeli chodzi o kolory, jeżeli chodzi o kreskę, jak to jest właściwie zaprezentowane, gdzie mamy na przykład duże powierzchnie tego zielonego czy fioletu gdzieś w tle, gdzie całe kasyno jest w taki przyjemny sposób narysowane właśnie w stylu nieco retro. To bardzo dobrze się moim zdaniem wpisuje w, szczególnie w postać Lando, to jak on jest tutaj napisany, zaprezentowany i powiem wam szczerze, że naprawdę przyjemnie mi się to czytało jako pojedynczą historię. Oczywiście widzimy tutaj, że na przykład te sceny akcji są mniej dynamiczne niż w obecnych komiksach, bym powiedział, ale to też jest właśnie w tym stylu, więc jeżeli ktoś z was jest tutaj jakimś zwolennikiem retro bardziej podejścia do komiksów, to moim zdaniem naprawdę warto się z tym zapoznać, bo jest to dobry zeszyt. Fabularnie nie jest on jakiś tam przełomowy, wybitny, ale też nie jest absolutnie zły. Ot przyjemna przygoda w stylu Lando z jakąś tam, powiedzmy, jego kumpelą slash kochanką, Chewbacca do tego i naprawdę moim zdaniem można przyjemnie się przy tym bawić. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam, że jeżeli podoba się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!